Wychodząc z windy, można powiedzieć: dziękuję. Ale jak to? Komu ja mam dziękować? Za co? Przecież nie pasuje. Jasne. Najbardziej uniwersalnym pożegnaniem w takiej sytuacji byłoby do widzenia. Cześć, jeśli kogoś znamy. Ale w niektórych środowiskach, w niektórych miejscach, w niektórych miastach przyjęło się, że dużo częściej osoba wychodząca z windy dziękuje za wspólną podróż. Tak to się dzisiaj tłumaczy i dzisiaj rzeczywiście tak można to określić, ale ten zwyczaj ma swoją historię. Dziękowało się bowiem windziarzowi, osobie, która pracując w różnych instytucjach odpowiedzialna była za naciskanie przycisków i wybieranie piętra, na które jechaliśmy. To windziarzowi się dziękowało i w niektórych środowiskach tak po prostu zostało. Dlatego gdy wychodzimy z windy, to po prostu coś mówimy. Do widzenia, dziękuję, cześć. Niegrzecznie jest wysiąść, zostawić innych za sobą i udawać, że nikogo tam właściwie nie było. Wchodząc, witamy się, a wychodząc, żegnamy. Obserwuj mój profil, a nauczę Cię dobrych manier.